Witamy w KLIFFASHIONSTUDIO
Styliści Grzegorz Bloch
i Ewelina Zesiuk.
Kochani, dzisiaj bitwa na style. Zmierzę się razem z Grzesiem. Jedna klientka, jedna propozycja stylizacji, dwa różne spojrzenia.
To co, bierzemy się do roboty?
Koniecznie, idziemy.
Idziemy. Całą stylizację dla Soni przygotowałem w butiku Elisabetta Franchi i składa się na nią przepiękny, bardzo nowoczesny, w beżowym kolorze kombinezon, monochromatyczne dodatki, które są jak zwykle przepiękne, bo Elisabetta słynie z akcesoriów. Torebka jest ze skóry ekologicznej, te złote elementy podkreślają elegancję stroju, ale równie dobrze może ten strój wystąpić bez poncza, wtedy zdecydowanie jest bardziej wiosenny, a nawet letni. Ciekaw jestem, co dla Soni przygotuje Ewelina.
Szukając odpowiedniej stylizacji dla Soni, oczywiście najpierw zapytałam o jej preferencje. Dowiedziałam się, że uwielbia klasykę, więc mam nadzieję, że dokładnie teraz możecie tutaj w tej stylizacji to zobaczyć. Postawiłam na elegancką, ale bardzo wygodną stylizację, piękne, jasne, lejące spodnie, które mają wysoki stan, dzięki temu pięknie wydłużają nogi. Do tego jeszcze coś ciepłego, bo pogoda nie rozpieszcza, więc troszeczkę bardziej zabudowany. Zobaczcie, golfik, ręka odkryta, no i właśnie na te chłodniejsze momenty jeszcze przepiękny płaszcz skórzany, trencz dokładnie, czyli nieodzowny element stylizacji wiosennych. Uzupełniłam całą stylizację dodatkami, podkręciłam troszeczkę kolorystycznie właśnie, dzięki temu, że dołożyłam apaszkę do torebki, super się w całości uzupełnia. Nie wiem, Sonia, jak Ty, ale ja uważam, że wiosna kocha okulary przeciwsłoneczne, więc koniecznie jeszcze musimy w tonacji zielonej zainwestować w okulary. Jest pięknie. Ciekawa jestem Waszej opinii, co myślicie o tej stylizacji. To namiastka tego, czego możecie spodziewać się na wspólnych zakupach ze stylistą. Dwa różne spojrzenia, dwie różne stylizacje. Jedna nieco bardziej elegancka, druga casualowa. Podejrzewam, że Sonia w obu odsłonach czuje się dobrze, bo właśnie takie jesteśmy. To wszystko zależy od dnia, od naszego samopoczucia. Po prostu bądźcie pewne, próbujcie, a ja mam nadzieję, że niebawem spotkam się z Wami na zakupach. Grzesiu również na to liczy, mimo że chcemy poznać również Wasze opinie, więc dajcie znać w komentarzach, która stylizacja przypadła Wam bardziej do gustu. Jesteśmy ciekawi, co?
Jak najbardziej.
Czekamy na Waszą opinię. <laughs>